W dzisiejszym materiale przyjrzymy się kulisom największej tajnej operacji od czasów projektu Manhattan, która okazała się również jednym z najodważniejszych projektów wywiadowczych zimnej wojny. Poznajcie bliżej jednostkę, która próbując dokonać niemalże niemożliwego, stała się żywym przykładem trafności powiedzenia „potrzeba jest matką wynalazków”. Przed wami historia projektu Azorian z Hughes Glomar Explorerem w tle. Nie przedłużając, zaczynajmy. Pierwsze wzmianki o tajnym projekcie zostały opublikowane przez Los Angeles Times w lutym 1975 roku oraz przez felietonistę Jacka Andersona w programie radiowym z 18 marca, a następnie rozwinięte w artykule Seymoura Hersha, który został opublikowany 19 marca w The New York Times. Od tamtej pory powstało wiele teorii spiskowych, książek i publikacji, ale CIA nieugięcie odmawiało odtajnienia dokumentów dotyczących projektu Azorian, jednocześnie nie potwierdzając ani nie zaprzeczając, że ta historia rzeczywiście miała miejsce. Dopiero 12 lutego 2010 roku agencja udostępniła część dokumentów, w tym 50-stronicowy fragment artykułu z jesiennego wydania swojego wewnętrznego czasopisma o nazwie Studies in Intelligence, opublikowanego w 1985 roku. Artykuł, którego autorem był prawdopodobnie jeden z uczestników misji, jak i odtajnione notatki z Białego Domu ujrzały światło dzienne dzięki Archiwum Bezpieczeństwa Narodowego Uniwersytetu George'a Washingtona, które złożyło wniosek o udostępnienie materiałów na podstawie ustawy o wolności informacji z 12 grudnia 2007 roku. Kolejne 200 stron informacji dotyczących Azoriana opublikowano w ostatnim tomie Stosunków Zagranicznych Stanów Zjednoczonych pod tytułem Polityka Bezpieczeństwa Narodowego 1973-76. Jak widzicie, materiału jest sporo, dlatego przyjrzyjmy się wspólnie tej historii, zaczynając od początku. Czasy zimnej wojny. 1 marca 1968 roku radziecki okręt podwodny K-129 wypłynął z bazy morskiej w Pietropawłowsku na Kamczatce pod dowództwem kapitana Władimira Kobzara, a jego celem było zajęcie pozycji patrolowej i utrzymanie w zasięgu rażenia zachodniego wybrzeża Stanów Zjednoczonych. Po próbnym zanurzeniu załoga wysłała do bazy informację, że stan techniczny okrętu pozwala na bezproblemowe kontynuowanie misji. W trakcie rutynowego rejsu w kierunku docelowego obszaru doszło do bliżej nieokreślonej katastrofy, której skutkiem było zatonięcie jednostki w odległości 1560 mil morskich od północno-zachodniego wybrzeża Hawajów. Radzieckie dowództwo, zaniepokojone brakiem kontaktu z jednostką w czasie dwóch zaplanowanych odpraw radiowych, wysłało liczną flotę w celu odnalezienia okrętu, a poszukiwania rozpoczęły się w połowie marca i trwały do 28 kwietnia.
Ta na pozór dziwna aktywność ZSRR zaciekawiła wywiad Stanów Zjednoczonych, a US Navy postanowiło sprawdzić nagrania z podwodnego systemu sonarowego SOSUS. W czasie weryfikacji materiału znaleziono ślad dźwiękowy świadczący o eksplozji lub implozji, do której doszło 8 marca. Ślad był na tyle silny, że odnotowały go różnego rodzaju czujniki pozwalające na określenie przybliżonego położenia okrętu metodą triangulacji. Wydarzenie to samo w sobie nie byłoby niczym spektakularnym z punktu widzenia Amerykanów, gdyby nie trzy głowice nuklearne o mocy 1 megatony każda, przenoszone przez rakiety balistyczne R-13 w nomenklaturze NATO oznaczone jako SSN-4, które znajdowały się na pokładzie jednostki. Dodatkowo K-129 był pierwszym radzieckim okrętem podwodnym, którego możliwości operacyjne pozwalały na wystrzelenie rakiet balistycznych podczas pełnego zanurzenia. Po zaniechaniu akcji ratunkowej przez ZSRR Amerykanie rozpoczęli dyskretne poszukiwanie okrętu na początku sierpnia, a po 3 tygodniach jednostka USS Halibut, wyposażona w system fotografowania głębinowego i batyskaf, odnalazła K-129. Wrak blisko 100-metrowego okrętu o wadze całkowitej wynoszącej niemalże 2000 ton osiadł na głębokości około 5 km. Po zlokalizowaniu jednostki US Navy wykonało kilka tysięcy zdjęć wraku i miejsca spoczynku, co pozwoliło na oszacowanie aktualnego stanu okrętu i potencjalnych możliwości podniesienia go z dna Pacyfiku. Wizja zdobycia radzieckich rakiet balistycznych i możliwość dogłębnej weryfikacji stosowanej przez nich technologii, w tym między innymi systemu nawigacji i technologii sonaru, pchnęła Amerykanów w stronę misji, która na pierwszy rzut oka wydawała się niemożliwa do zrealizowania. 1 lipca 1969 roku Dyrektorat Nauki i Techniki CIA utworzył specjalny zespół działający w ramach przedsięwzięcia o kryptonimie Projekt Azorian. Na szefa zespołu mianowano Johna Parangosky'ego, który już wcześniej zarządzał rozwojem szeregu ściśle tajnych projektów. Jego zastępcą został absolwent Akademii Marynarki Wojennej Stanów Zjednoczonych i oficer okrętu podwodnego z czasów II wojny światowej Ernest Zellmer. Po tych nominacjach prezydent Richard Nixon osobiście zatwierdził projekt w sierpniu tego samego roku. Mając zgodę prezydenta, dyrektor CIA Richard Helms umieścił wszystkie informacje dotyczące prac wykonawczych i rozwoju projektu w specjalnym kanale bezpieczeństwa zwanym Jennifer, zawężając tym samym grupę osób zaznajomionych z rozwojem misji do kilku wysoko postawionych urzędników, prezydenta, doradcy do spraw bezpieczeństwa narodowego i społeczności wywiadowczej. Początkowo wysocy rangą funkcjonariusze wywiadu nie przejawiali przesadnego optymizmu względem powodzenia projektu, dając mu zaledwie 10% szans. Dodatkowo szacunkowy koszt operacji wynoszący 800 milionów dolarów, czyli około 4 miliardów współcześnie, stawiał zasadność jego realizacji pod dużym znakiem zapytania.
Muszę w tym miejscu zaznaczyć, że jest to tylko szacunkowy koszt, a program kilkukrotnie był o włos od przedwczesnego zamknięcia ze względu na notoryczne przekraczanie ustalonego budżetu. Niestety w odtajnionych dokumentach kwestia kosztów została skutecznie ocenzurowana. Dopiero w październiku 1970 roku zespół inżynierów i specjalnie upoważnionych podwykonawców pod dowództwem CIA ustalił, że jedynym technicznie wykonalnym sposobem podniesienia ogromnego wraku radzieckiego okrętu podwodnego z dna Pacyfiku jest wyprodukowanie specjalnego chwytaka, a następnie powolne podniesienie wraku przy użyciu dedykowanych wciągarek zamontowanych na statku zbudowanym specjalnie w tym celu. Mając tę wiedzę, 16 listopada 1971 roku w stoczni Sun Shipbuilding and Dry Docks Chester w Pensylwanii rozpoczęto pracę nad dedykowaną jednostką. Według początkowego harmonogramu wodowanie miało nastąpić 5 października 1972, a przekazanie pod dowództwo CIA 20 kwietnia 1973 roku. W tym samym czasie zakłady Lockheed Ocean System Division podjęły się produkcji dedykowanego chwytaka. Oczywiście cała operacja była ściśle tajna, a co za tym idzie, CIA potrzebowało wiarygodnego alibi dla opinii publicznej, a co ważniejsze, dla wschodniego wywiadu. W związku z tym agencja poprosiła o współpracę ekscentrycznego miliardera Howarda Hughesa, który bez większego zawahania zgodził się na udział w projekcie. Oficjalnym powodem budowy Hughes Glomar Explorera stało się poszukiwanie konkrecji manganowych na dnie Pacyfiku przez firmę Summa Corporation, której Hughes był właścicielem, co koniec końców odwróciło uwagę społeczeństwa od rzeczywistego przeznaczenia jednostki. Howard był na tyle przekonujący, że nawet szanowany amerykański program naukowy NOVA dał się porwać emocjom i opublikował dokument poświęcony górnictwu oceanicznemu. Oprócz wcześniej wspomnianych problemów ze spięciem budżetu, realizacji projektu Azorian zagrażał jeszcze jeden czynnik, a była nim coraz lepsza relacja na linii USA-ZSRR. Symbolem ocieplających się stosunków było spotkanie prezydenta Nixona i radzieckiego przywódcy Leonida Breżniewa na szczycie w Moskwie w 1972 roku. To również wtedy został podpisany układ SALT I dotyczący ograniczenia posiadania arsenału wyrzutni i pocisków balistycznych przez obie strony konfliktu, w późniejszym czasie kontynuowany przez układ SALT II. Pomimo wielu głosów sprzeciwu płynących z ust najważniejszych urzędników w Stanach Zjednoczonych, prezydent Nixon postanowił, że projekt Azorian będzie kontynuowany zgodnie z wcześniejszym harmonogramem. Myślę, że to dobry moment, żeby przyjrzeć się bliżej konstrukcji Hughes Glomar Explorera. Jednostkę o długości 188 metrów i szerokości przekraczającej 35 wyposażono w konstrukcję przypominającą wiertnicę, której wierzchołek znajdował się 80 metrów ponad stępką Glomara. Dodatkowo napęd składający się z 6 silników wysokoprężnych i 5 elektrycznych, generujący moc 13 200 koni mechanicznych w połączeniu z dwiema śrubami napędowymi pozwalał na osiągnięcie prędkości maksymalnej do 11 węzłów. Jednym z najważniejszych elementów umożliwiających realizację zadania było zaprojektowanie platformy spełniającej rolę gimbala, która umożliwiała izolowanie dodatkowych sił powstających podczas falowania statku i oddziaływania prądów morskich od systemu podnoszącego zatopiony okręt. Konstrukcyjnie każdy z czterech węzłów łożyskowych gimbala składał się z jarzma, kutego sworznia o średnicy 122 cm oraz specjalnie zaprojektowanego łożyska baryłkowego o nośności dynamicznej 4,5 tysiąca ton, a unikalna geometria bieżni pierścienia zewnętrznego umożliwiała wychylenie kątowe o 8,5 stopnia. Kolejnym z rozwiązań konstrukcyjnych pozwalających na realizację misji był zespół wysokoobciążeniowych rur spełniających rolę cięgna. Konstrukcyjnie ciąg składał się z 570 połączeń o długości 9 metrów każde, dając łącznie ponad 5000 metrów długości. Specjalnie zaprojektowany system prowadzenia rur nośnych pozwalał na uzyskanie maksymalnej prędkości rzędu 5,5 metra na minutę dla wciągania i upuszczania rur. Wiertnica wyposażona w dedykowany system transferu rur z pokładu pozwalała na ustawienie, usztywnienie i prostoliniowe prowadzenie połączenia. W celu minimalizacji dodatkowych naprężeń osiowych pomiędzy rurami inżynierowie wykorzystali specjalnie zaprojektowany hydrauliczno-pneumatyczny kompensator zamontowany pod gimbalem, a za siłę potrzebną do podniesienia K-129 z dna odpowiadał napęd hydrauliczny obsługiwany z dedykowanego centrum sterowania. Podniesienie wraku okrętu z dna to jedno, ale Amerykanie musieli go jeszcze niepostrzeżenie przetransportować w bezpieczny obszar, gdzie byliby w stanie przeprowadzić oględziny. W tym celu Glomar Explorer został wyposażony w suchy dok, znajdujący się w jego centralnej części. Dno kadłuba odgrodzono od wody za pomocą dwóch wrót, które w miarę potrzeby odsuwały się odpowiednio w stronę dziobu i rufy statku, dzięki napędom bazującym na zębatkach i kołach modułowych. Dodatkowo suchy dok został wyposażony w specjalne nogi dokujące produkcji LeTourneau. Konstrukcja pozwalała na kontrolowane prowadzenie podczas podnoszenia lub upuszczania ładunku z centralnej części statku. Technicznym zwieńczeniem operacji była zanurzalna barka HMB-1. To dzięki niej po podniesieniu K-129 z dna oceanu miał on zostać niepostrzeżenie przetransportowany w bezpieczne miejsce. Sprawdźmy zatem, jak przebiegła operacja. 7 czerwca 1974 roku prezydent Nixon osobiście zatwierdził rozpoczęcie misji, zastrzegając, że Hughes Glomar Explorer nie może rozpocząć działań, dopóki głowa państwa nie wróci ze spotkania na szczycie w Moskwie, zaplanowanego na okres od 27 czerwca do 3 lipca. 20 czerwca Glomar Explorer wypłynął z Long Beach w Kalifornii i dotarł do miejsca odzyskania wraku na północny zachód od Hawajów 4 lipca, dzień po opuszczeniu Moskwy przez Nixona, a załoga natychmiast rozpoczęła przygotowania do podniesienia wraku.
Oczywiście nie obyło się bez komplikacji i to już na samym początku, a ich powodem były dwie radzieckie jednostki, które przez 14 dni bacznie obserwowały poczynania Amerykanów. Pomimo obecności wrogich okrętów, prace nie zostały przerwane, co nie oznaczało, że Amerykanie zlekceważyli zagrożenie. W obawie przed desantem radzieckich żołnierzy na pokład jednostki, dyrektor CIA nakazał ułożenie skrzyń na lądowisku, które znajdowało się na pokładzie. Dodatkowo załoga otrzymała rozkaz, aby w razie zagrożenia była gotowa na zniszczenie poufnych dokumentów, które mogłyby zagrozić tajności misji. Po burzliwym początku, ostatecznie 1 sierpnia załoga rozpoczęła podnoszenie wraku radzieckiego okrętu podwodnego. Operacja była niezwykle trudna, głównie z powodu głębokości, na jakiej znajdował się wrak. W trakcie podnoszenia K-129 doszło do uszkodzenia jednego z ramion chwytaka, które spowodowało oderwanie części kadłuba okrętu, który spadł na dno i uległ zniszczeniu. Niestety, ale dostępne materiały nie pozwalają bezpośrednio ocenić skali sukcesu projektu Azorian. Odtajnione fragmenty artykułu, które wcześniej CIA poddało szczegółowej cenzurze, nie odpowiadają jednoznacznie na pytanie, jak dużą część K-129 udało się wydobyć na powierzchnię. Powstało jednak wiele teorii i postaram się przybliżyć Wam te najbardziej popularne. Pierwsza z nich zakłada, że wydobyto większą część wraku, o czym świadczyć miało potajemne przekazanie rosyjskim władzom w latach 90. dzwonu okrętowego, który pierwotnie znajdował się w środkowej części kadłuba K-129. Kolejna, przedstawiona w książce Blind Man's Bluff, zakłada, że odzyskano tylko niewielki fragment przedniej części okrętu, w tym przedział torpedowy i zapas rosyjskich torped nuklearnych. 90% konstrukcji, w tym wieża dowodzenia, przedział rakietowy, sala kontrolna i maszynownia, uwolniła się i spadła z powrotem na dno oceanu. Ta teoria pokrywa się z raportem, który zespół rosyjskich ekspertów przygotował dla prezydenta Borysa Jelcyna w czerwcu 1993 roku, wykorzystując informacje udostępnione przez rosyjskie służby wywiadowcze. W dokumencie stwierdzono, że CIA odzyskała co najmniej dwie torpedy uzbrojone w głowice nuklearne, ponieważ poziom promieniowania plutonu na pokładzie Glomar Explorera pokrywał się z taką ilością. Wniosek ten jest częściowo potwierdzony w zachowanym tekście artykułu CIA, w którym zaznaczono, że załoga Glomar Explorera musiała poradzić sobie ze skażeniem, gdy okręt podwodny został wyniesiony na powierzchnię. Bez względu na prawdziwość którejkolwiek z teorii, w latach 90. CIA przekazała prezydentowi Rosji nagranie z pogrzebu marynarzy K-129, których ciała udało się w 1974 roku wydobyć z dna Pacyfiku. Obecnie przyjmuje się również kilka teorii o przyczynie zatonięcia K-129. Jedna z nich sugeruje kolizję z amerykańskim okrętem podwodnym, a dowodem ma być remont USS Swordfish. Nie ma jednak żadnych informacji potwierdzających w pełni tę teorię, a data przeprowadzenia remontu nie pokrywa się z datą zatonięcia K-129. Druga mówi o eksplozji na pokładzie, którą mógł spowodować wybuch wodoru z akumulatorów lub paliwa rakietowego. W obu przypadkach istnieją dowody na możliwość wystąpienia takich awarii. Potwierdzeniem może być również stan okrętu i dźwięk zarejestrowany przez system SOSUS.
W ramach ciekawostki Amerykanie chcieli przeprowadzić drugą próbę podniesienia K-129 z dna, a kolejna faza operacji zyskała nawet kryptonim Matador. W listopadzie 1974 roku wiceszef Pentagonu William Clements zarekomendował kolejną wyprawę, którą 6 lutego rok później autoryzował prezydent Gerald Ford. Niestety drugą próbę wydobycia okrętu pogrzebał amerykański dziennikarz śledczy Seymour Hersh, co było bezpośrednio związane z włamaniem do biura Howarda Hughesa. Skradziono wtedy ważne dokumenty demaskujące prawdziwy cel projektu Azorian, a 19 marca 1975 The New York Times opublikował artykuł, o którym wspominałem na początku materiału. Po tym incydencie amerykański rząd musiał ugasić polityczny pożar, który wybuchł na linii USA-ZSRR i zaniechał dalszego kontynuowania projektu. Glomar Explorer po zakończeniu operacji został zakonserwowany z powodu olbrzymich kosztów eksploatacji. W latach 90. przywrócono go do służby i wydzierżawiono firmie wydobywczej Global Marine Drilling, która wykorzystywała go do 2015 roku jako pływającą platformę wiertniczą, po czym w kwietniu tego samego roku podjęto decyzję o jego złomowaniu. W tym miejscu historia Glomar Explorera i projektu Azorian dobiega końca. Czy rzeczywiście w tym ambitnym przedsięwzięciu chodziło tylko o przejęcie technologii Związku Radzieckiego, czy może okręt K-129 miał na pokładzie inne, cenniejsze tajemnice? Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Ja z tego miejsca serdecznie dziękuję wszystkim, którzy dotarli do końca tego materiału. Oczywiście zachęcam do zostawienia subskrypcji, żeby być na bieżąco. Trzymajcie się, cześć!